Dąbrówka stawia na lokalnych artystów. Podwójny wernisaż w Klubie Seniora. trzynastego listopada Rada zorganizowała dwie wystawy. Wernisaż malarski Elżbiety Tymko oraz wystawę modeli statków Piotra Swiniarskiego.
Po czteroletniej przerwie w wernisażach wznawiamy tą działalność i cieszymy się, że tak licznie przybyliście na nasze dwie wystawy, które zorganizowaliśmy, żeby po prostu tym, którzy tu przybywają, a przybywa, przybywa młodzież, dzieci i seniorzy, po prostu tutaj lepiej się spędzało. Są nowe zasłony, dlatego tego.
Twórczością malarstwa sztalugowego Elżbieta Tymko zainteresowała się mając pięćdziesiąt lat. Uczęszczała na warsztaty w Szczecinie i w Polickim Moku. Członkini Stowarzyszenia Nest Art Police oraz Związku Artystów Plastyków w Poznaniu.
Maluję, bo mi to umila czas. Na emeryturze mam co robić, bo zaczęłam malować dopiero po pięćdziesiątym piątym roku życia, więc nie nudzę się i no i przy okazji jeszcze komuś tam prezent sprawię przyjemny, komuś tam ścianę zapełnię. No mam obrazy i w Niemczech, i w Kanadzie, i we Francji, i w Grecji, także trochę obrazów poszło do ludzi.
Utalentowanym mieszkańcem Polic, a zarazem członkiem Rady numer cztery jest Piotr Swiniarski. Pracował jako technik budowlany w Biurze Projektów w Szczecinie. Po przejściu na emeryturę zajął się składaniem modeli statków, głównie żaglowców i jednostek wojskowych. Wystawione eksponaty są częścią jego bogatej kolekcji zbiorów.
Modelarstwem zajmuję się bardzo dawno temu, bo już w dziecinnych latach. No potem była praca, nie było na to czasu i dzisiaj na emeryturze mam trochę więcej czasu. No i cierpliwość jest też mi potrzebna po to, żeby po prostu zająć się czymś, które może komuś się podoba.
W podwójnej wystawie wzięli udział przedstawiciele gminy i powiatu polickiego, Uniwersytetu Trzeciego Wieku, Stowarzyszenia Byłych Pracowników Zakładów Chemicznych, Rad Osiedli, a także mieszkańcy.